Witam was wszystkich serdecznie na kanale Bartekx i dzisiaj będziemy grać w Brawl Stars. Nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę i subika. I dzisiaj nam brakuje 20 pucharków do 30 tysięcy. No dobrze, bez przedłużania to gramy. To będzie taki chwilowy, krótki odcinek. Jaka będzie moja reakcja na 30 tysięcy pucharków?
Let's stay calm, but think fast. Watch out!
No dobrze, no dobrze, dobrze.
That's a fire hazard.
Mamy 3 osoby jeszcze. Zaraz. Dobrze, gramy. O, o. O, o.
Smoking.
Wygraliśmy.
Amazing air.
No dobrze.
Ready to face the flames.
7 pucharków brakuje. 7 pucharków.
Let's stay calm, but think fast.
To już możemy przegrać, bo nam zaliczy już.
Holy smoke.
Przegrać. Dobrze. No i mamy.
Ready to face the flames.
30 tysięcy. No dobrze. Otwieramy stardopa. Czaka mamy. Tego się nie spodziewałem. No to się tego nie spodziewałem. Trafiliśmy Czaka z legendarnego.
Prossima fermata, ospedale!
Na swoim innym koncie też mam Czaka, ale no dobrze. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę i subika.